Dlaczego Jakubiak tak niszczy Polaków? Dlaczego tak bardzo nienawidzi polskiego rządu?
To jest jakieś
Jeżeli mu źle nic...
I prosimy już, bo też mamy dużo.
szaleństwo w ogóle. A ja mam pytanie do pani. Jaką stację telewizyjną pani ogląda wieczorem?
Proszę pana, żadnej, bo Republiki nie mogę, bo tam są same kłamstwa.
No, <laughs> ciężko się przyznać. Proszę pani.
Absolutnie żadnej. Internet. Korzystam tylko z internetu.
Proszę pani, to proponuję oglądać jednak inne stacje po to, żeby z własnej bańki wyjść informacyjnej.
Ale żeby słychać kłamstwa, żeby ksiądz w Częstochowie mi kazał za bandytów się modlić. No proszę pana, to jest świństwo.
Ale nikt panu i pani nie każe, nie, no pani jest, widzę, że przez panią szeroko zakrojona nienawiść przemawia. Ja chcę pani tylko powiedzieć, że ja życzę pani dobrze, jak i wszystkim życzę Polakom dobrze.
Ja panu też.
No nie sądzę.
Tylko niech pan...
Natomiast
Proszę pana, ja panu też bardzo dobrze życzę, tylko niech pan moją Polskę nie szkaluje, mojego premiera. Nie zasłużył sobie na to.